Hej, cześć widzowie, z tej strony Xstil i zapraszam was na tak omówienie, jak stworzyłem tą niesamowitą pixelmonową, modową, o Boże, paczkę modów, na której gram na A T M dziewięć pixelmonami. Bardzo prosta rzecz. O co chodzi? Mamy w tym przypadku tak, mamy A i B, czyli Minecraft Premium, który właśnie wam zaprezentuję, jak on działa. Pod tym względem pobieramy CurseForge'a. No po prostu napiszcie sobie na przeglądarce CurseForge download, pobieracie całe paczkę modu, oraz wam się pobierze cała ta aplikacja, podłączycie się z Minecraftem. Nawet mogę w sumie tak zrobić. Tu macie, bierzecie Minecrafta, robi wam się to, nieważne, robi wam się All the Mods dziewięć, pobieracie w tym miejscu, piszę, pobieracie A T M I, powinno wystarczyć. Wystarczyło, mamy w pierwszym play, gramy. Install w waszym przypadku i gramy. Dalej. Na początku pokażę wam się takie okienko. No, tu macie czterysta dwadzieścia modów. Yy, shaderki. To w sumie wszystko. Nawet nie mam świata, nie wiem, nie rozumiem. I teraz tak, co my tu mamy? Yy, które w sumie używam, to używam najczęściej Complementary Shaders Reimagined Gid. To jest to. Yy, musimy mieć tak. Profile. I musimy sobie w tym momencie ustawić Allow Content Management for this profile. Ustawiamy. Zajebiście. Działa, działa. W tym momencie nam pokazuje głównie mody, tu możecie potem poprzeklikiwać, nie ma sensu. Dajemy Add More Contents. Piszemy tu w tym momencie Pixelmon. Dodajemy pierwsze, drugi. Wszystko. Serio, to są to tyle. Pierwszy mod, drugi mod. Wszystko. Po to, żeby farmić Pokebole, a to, żeby były Pokemony. W skrócie. To tyle. Eee, to tyle. <laughs> Nie trzeba żadną resource packa, nic pobierać, po prostu pobieracie to, tyle. No nic nie trzeba. Mam jakiś update, ale lepiej nie robić. Aby co? Polecam was nie bawić się update'ami, nic, nic, tutaj nic update to nigdy w życiu. Bo powiem tak, wersja, która jest Minecrafta, tego A T M I, raz wam powiem, żeby dla każdej osoby, która próbowała to zrobić. Jest najnowsza wersja? To jest najnowsza wersja. Mają być takie same starocie, niezaktualizowane y, mody, bo to psuje. Raz to zrobiłem z jednym modem i musiałem do... Mm, nie wiem. Mm, nie wiem jak się nazywa. Dis... No disuploadować? Nie wiem, po prostu musiałem to cofnąć, o. Tyle w temacie. Po chuj, ale robię to dla was. Gdzie trzeba zrobić identycznie, czyli możecie po prostu pobrać paczkę modów z Dobra widzowie, teraz to jest sposób B, czy tam drugi, dla osób, które mają non-premium. Bardzo prosta rzecz, zainstalowałem na szybkości Crystal Launchera, dajmy po prostu przeglądaj paczki, bierzemy paczki użytkowników, bardzo prosta rzecz, i nowa paczka lub importowanie. Znajdźcie sobie na paczki użytkowników, będziecie mieli chyba gdzieś w tym miejscu, będziecie mieli nową paczkę lub importowanie, dodajemy widz. Piszemy w tym momencie, proszę wpisać nazwę paczki, daj lajka i suba, komentarz wiadomo, i bierzemy CurseForge lub zainstaluj modpacka używając jednego z tych repozytorium. W. Tyle. Dalej bierzemy All the Mods dziewięć, to co my mamy, to się jest combine razem z Pixelmonami, dajemy dalej i, i się to wtedy instaluje. Jeśli wy to zrobiliście, to świetnie. Pokażę wam się tutaj coś, czyli takie, takie yy, wiadomo, dajcie lajka i suba i będziecie mieli całą paczkę modów. Wszyściutko macie, wszyściutko macie ładnie pokazane, zajebiście. Powtarzam, zróbcie to z, z CurseForge'a, będzie szybciej. Dodajemy, wchodzimy. Teraz widzowie wpisujemy tutaj Pixelmon. Jeszcze raz Pixelmon, nie ma laga. Mamy Pixelmon, dodaj w tym miejscu oraz Botany Pots, dodaj, żeby się pokombowało. Od razu pobieramy też i te mody. Tak, czemu? Bo to jest jedyna opcja, gdzie można zbierać, takie można powiedzieć, roślinki. Tylko i wyłącznie, ponieważ pod, pod tym względem Botany są potsy. Gdyby była inna możliwość, to może było innej możliwości. Tyle w temacie. Ogarnięte, ogarnięte, naciskamy OK. Wpisujemy Pixel, możemy się upewnić. Są. Zatwierdź. I widzowie, grajcie. Grajcie, cieszcie się tą paczką modów, bo jest świetna. Nie stworzyłem jej ja, tylko osoba, która stworzyła Atymi. Nie pamiętam nazwy, nie wierzę niku. Oraz Pixelmony, no a to Pixelmony to wiadomo, są zawsze świetne i zajebiste i to mogę wszędzie wpierdolić, bo są genialne. No właśnie chodzi mi o Pixel Pokemony. Więc co widzowie, ja się z wami Steel, widzimy się w następnym odcinku z serii Atymi dziewięć z Pixelmonami. Odcinki są codziennie o dwunastej, tam może później czasami są się spóźnią, bo taki chuj. No i tyle w temacie, więc co? Mm, to tyle. Trzymajcie się i cześć!